Uroczy footballowy rysunek Juliusza Bohdanowicza z lat 80. Przedstawia grupę chłopców z pasją grających w piłę oraz urażoną w godności postać indywidualisty, który odmawia uczestnictwa w meczu. Oryginalny rysunek, projekt ilustracji powstał dla czasopisma dla dzieci Płomyczek. Jednocześnie bardzo wyraźnie ukazuje pokrewieństwo ujęcia postaci dziecięcych u Bohdanowicza i najsłynniejszego autora chłopackich rysunków Jean-Jacques'a Sempégo, autora m.in. rysunków do Mikołajka. Bohdanowicz, znany satyryk, rysownik i ilustrator, w latach 61-67 studiował na Wydziale Grafiki ASP w Warszawie. Debiutował jako rysownik w Szpilkach w 1969 roku. W latach 79-81 i 88-90 był kierownikiem artystycznym tego czasopisma. Był bardzo płodnym, lubianym i aktywnym rysownikiem. Współpracował m.in. z tak różnymi czasopismami jak Szpilki, Polityka, Przegląd Techniczny, Zwierciadło, Tygodnik Solidarność, Wiadomości Wędkarskie, Polska Zbrojna, Poradnik Domowy, Gazeta Wyborcza, Ekspres Wieczorny, Architektura, Playboy, Teletydzień. Ukazało się kilkanaście albumów, katalogów i książek autorskich z jego dziełami plastycznymi. Ilustrował też wiele książek innych autorów, wydanych m.in. przez Wydawnictwo Szkolne i Pedagogiczne, Naszą Księgarnię i Wydawnictwo Bertelsmann. Natomiast zarówno w kraju, jak i za granicą był wystawiany i nagradzany. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do działów grafika artystyczna oraz propozycje na prezent.